Nasz ślimaczek zwariowany taką muszlę ma. Nasz ślimaczek zwariowany taką muszlę ma. Taką muszlę, fajną muszlę, taką muszlę, fajną muszlę, taką muszlę, fajną muszlę, chowa się oj tak.
Bardzo gorąco i serdecznie witamy wszystkich, w szczególności witam wspaniałe, kochane i niepowtarzalne dzieci. Zagramy nasze największe hity. Ja gram na gitarze, Uszka Ramiona, ten pociąg rusza już. Coś nowego, coś starszego. Są to wszystkie zabawy wokalno-interaktywne dla dzieci. Poczarujemy sobie troszkę z dziećmi i mamy też niespodziankę, bańkowe show.
Ręce do góry, bańki lecą w chmury, ręce, ręce do góry, bańki ty i ja. Ręce, ręce do góry, bańki lecą w chmury, ręce, ręce do góry, to bańkowy szał.
Nazywam się Magdalena Janiak-Deperas, prowadzę Akademię Ruchu i Tańca Bansk, która współpracuje z Domem Kultury w Środzie Śląskiej. Działamy wspólnie na naszym terenie od około 15 lat. Mamy bardzo, bardzo urozmaiconą ofertę dla dzieci, młodzieży i osób dorosłych. Prowadzimy zajęcia taneczne dla dzieci już od 3-4 lat, poprzez zajęcia dla młodzieży i osób dorosłych, dla par do ślubu oraz grup z tańca użytkowego.
Wszystkie ręce w górę, kładziemy na ramiona, lokomotywa rusza, bo jest tu spóźniona. Bum tarara, bum bum, bum tarara, hej. Bum tarara, bum bum, bum tarara, hej. Pięknie jedziemy. Słuchajcie, rozpędzamy, rozpędzamy nasz magiczny, zaczarowany pociąg Dzień Dziecka Środa Śląska 2023 i oczywiście formacja maskotki. I uwaga, stop!
Myślę, że park to jest chyba najlepsze miejsce, bo to jest takie miejsce zielone.
Zacienione.
Zdecydowanie to rodzice, ale dzieci też, mam nadzieję, lubią. Jest kilka tutaj obszarów parku, znaczy najwięcej chyba się dzieje i na scenie tutaj, ale też w strefie tam bliżej urzędu, bo jest tam cała...
No byliśmy z kamerą też, tak.
Byliście tam, no to nie muszę opowiadać. Tam jest masa dzieci, ale nie wiem, czy Wiktor zauważyłeś, że fontanna ma wodę.
Działa?
Nie działa, ale ma wodę, bo tam pływają małe kajaki.
Ale w tej zabytkowej, starej?
Tak, dokładnie, to...
No nie, no ja widziałem tam wodę, ale tam dzieci się bawiły w takich napompowanych powietrzem kulach.
Tak, ale to było na terenie zielonym, ale fontanna zabytkowa dzisiaj ma wodę i dzieci też pływają.
Raz, dwa, trzy, raz, jeden, jeden, dwa, trzy, raz. Także uwaga, i słuchajcie już
A jak burmistrz się bawi? No z tyłu głowy chyba każdy jest trochę jeszcze dzieckiem.
Zabawa jest dla każdego radosna.
Dzień dobry, dzieciaki!
Natomiast wartością jest to, że w Środzie Śląskiej jest dzisiaj centralne święto A w wielu miejscowościach, byłem w Proszkowie też, jutro Ogrodnica, też są takie dni dziecka bardzo sołeckie.
Witajcie w świecie muzyki i zabawy, gdzie dzisiejszym waszym gościem specjalnym są twórcy
To jest więc to jest cały tydzień zabawy, cały tydzień radości, cały tydzień dla naszych maluchów.
No i pierwsza stacja, szybko dojeżdżamy. Jest to stacja śmiechu, śmiej się razem z nami. Kto się najgłośniej śmieje? I jeszcze głośniej, i jeszcze bardziej. Halo, halo, środa i uwaga, wszyscy razem! Wszystkie ręce w górę, kładziemy na ramiona. Lokomotywa rusza, bo jest tu spóźniona. Bum tarara, bum bum, bum tarara, hej. Bum tarara, bum bum, bum tarara, hej.
Nazywam się Michał Sośniak. Dzisiaj z okazji Dnia Dziecka odbyła się zabawa tutaj w Parku Miejskim. Zostałem zaproszony jako gość, mający tutaj troszeczkę na celu oczarować publiczność. Występ się udał, wydaje mi się. I po występie zrobiliśmy tutaj krótkie warsztaty magii, na których dzieciaki nauczyły się kilku prostych sztuczek.
Witamy serdecznie. Komenda Powiatowa Policji w Środzie Śląskiej dołącza do imprezy z okazji Dnia Dziecka. Mamy bardzo dużo atrakcji. Pokazujemy tutaj drogę, bezpieczeństwo w ruchu drogowym, pokaz radiowozów, jazda w alkogoglach go-kartem. A naszym specjalnym gościem będzie komisarz Lew. Także zapraszamy serdecznie wszystkie dzieci, rodziców do dołączenia do nas. Pamiętajcie, bezpieczeństwo jest najważniejsze.
Ona jest taka cudowna, niewinna i słodka, gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz. Ona jest taka cudowna, rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna, to piękna jest rzecz. Ona jest taka cudowna, niewinna i słodka, gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz. Ona jest taka cudowna, rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna, to piękna jest rzecz. Ona jest taka cudowna.